Top pięć hitów za złotówkę w Rossmannie. Nauczę Cię, jak szukać takich promocji w sklepie. Znalazłam też rzeczy przecenione o dziewięćdziesiąt procent. Do sklepu wybieram się zawsze wtedy, kiedy jest nowa gazetka. Patrzcie na żółte cenówki, zwróćcie uwagę na datę przy kodzie kreskowym. Jeżeli data jest inna, oznacza, że towar nie został jeszcze przemetkowany, więc biorę go do czytnika i jak widzicie, cena jest niższa. Od wielkości przeceny zależy, ile dana rzecz znajduje się w sklepie. Największe obniżki zyskują produkty sezonowe. Jak widzicie, japonki są już przecenione na złotówkę, ale myślę, że podczas kolejnej promocji rzeczy wakacyjne stanieją jeszcze bardziej, bo będzie już koniec lata. Tak w ogóle to te filmy za złotówkę nagrywam już od wielu lat, więc możecie sobie zobaczyć je na moim kanale, a myślę, że dopiero teraz, w tym roku, udało mi się trafić najfajniejsze rzeczy. Więc moim hitem z tej promocji są świece z okazji Dnia Mamy, dlatego były tak bardzo przecenione. Spójrzcie, jakie mają piękne opakowania i każda z tych świec kosztowała równo złotóweczkę. To jest szklane opakowanie, naklejeczkę oczywiście można odkleić, wykorzystać później po wypaleniu świecy jako świecznik. Można również taką świeczkę wyjąć, jeżeli ktoś tworzy sam świecę. I w sumie żadna mama też się nie obrazi z prezentu bez okazji. A tak w ogóle, jak już mnie widzicie, no to przypominam, że link do ubrania, który mam na sobie, jak zawsze znajdziecie w opisie tego filmu. Kolejne hity do czytnika wzięłam i dokładnie za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy wyszły okulary przeciwsłoneczne z Psiego Patrolu oraz z serii Harry Potter. Dorwałam też spoko łyżki do nakładania lodów za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy w różnych kolorach i bardzo podoba mi się ta końcówka, ponieważ jest silikonowa, będzie się łatwo wyjmowało oraz czyściło. Z takich wakajkowych dla dużych i małych znalazłam również skakanki. Dawno nie skakałam, więc chyba się na jedno skuszę. A jeżeli chodzi o produkty z żółtymi metkami, to cały sklep jest nimi zastawiony, każdy dział, ale na początku pokazuję Wam te najtańsze i wakacyjne produkty. Specjalnie dla niedowiarków sprawdzam tutaj ceny dokładne pod czytnikiem i za dziewięćdziesiąt dziewięć groszy znalazłam podkładkę na stół z wakacyjnym motywem. Następna rzecz również w tym klimacie, już troszkę droższa, bo za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć mamy tutaj zestaw mieszadełek osiem sztuk. Dalej to świeczki, świeczniki, warto na to zwrócić uwagę i tutaj za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć z takim fajnym motywem trzy D, malutka świeczuszka. No i kolejna rzecz, którą warto zwrócić uwagę, są to klapeczki. Bardzo fajne, słodziakowe motywy dla dzieciaków z LOL Surprise, Psi Patrol, Pusheen, były też chyba z Batmanem. No i coś, co sobie kupiłam ja, jest to super świecznik za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć z takimi drewnianymi nóżkami, super się prezentuje. No i, i tak wygląda ten świecznik u mnie w domu. Włożyłam do niego do środka zwykłą, malutką świeczuszkę Tea Light i naprawdę daje fajne światło. No jak widzicie tutaj z boku naprawdę uwielbiam świece, jestem totalnym świecoholikiem. Mój osobisty hit jest to rzecz, która można dorwać dziewięćdziesiąt procent Taniej zestaw. Mamy dużą miskę oraz malutkie miseczki. Cena początkowa siedemdziesiąt pięć złotych, normalnie osiem. Rozpakuję więc razem z Wami, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda i czy wszystko jest, bo czasami tak bywa, że są jakieś brakujące elementy. Myślę, że naprawdę fajnie to się prezentuje. Cztery malutkie miseczki. To są, słuchajcie, plastikowe wyroby, ale mają taką fakturę, więc wyglądają trochę, jakby były szklane. Ja osobiście boję się dużych szklanych misek, bo przez taką szklaną trafiłam kiedyś do szpitala, ale to stara historia. Kto ogląda kanał, ten pewnie widział ten film. Zróbmy więc przegląd całego sklepu. Zacznijmy od kolorówki i jako pierwsza szafa Wibo. Tutaj w serii właśnie takiej wakacyjnej boho mamy kilka produktów z żółtymi cenówkami. Następnie szafa Stars i tutaj bardzo fajne są paletki. Pierwsza za dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i ta bardzo wpadła mi w oko. Spójrzcie, jakie piękne błyski. Za cenę dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są również mniejsze paletki za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, szminki oraz błyszczyki i jak widzicie, każdy produkt z tej serii jest na żółtej cenówce, co oznacza, że jest przeceniony około pięćdziesiąt procent nam. No i tutaj, jak widzicie, również pojawiło się kilka żółtych cen, co oznacza, że te produkty najprawdopodobniej będą wycofane. Czy wrócą, nie wiadomo, może w innej szafie, szacie graficznej. I tutaj maseczki, maseczka z Harry'ego Pottera, nie widziałam szczerze takich i fajnie, mamy akurat jedną w promocji. No i tutaj super cenie dwa czterdzieści dziewięć, maseczka Selfie Project, bardzo lubię od nich maski, tutaj jest akurat taka Peel Off. Następnie maseczka z Mia. I ja bardzo lubię maseczki z Mia, ale akurat tej jeszcze nie używałam, więc za dyszkę bardzo chętnie przetestuję. Krem do stóp, tutaj warto zwrócić uwagę, ponieważ cena jest atrakcyjna i czytam o nim bardzo dobre opinie. Teraz czas na włosy. Ja bardzo lubię włosing, więc z chęcią przeglądam, co tutaj jest na wyprzedaży. No i z Naturbox mamy olejek do włosów. Tutaj seria naturalna Natural Me. Pojawiła się jedna rzecz na tej promce, a mianowicie płukanka do włosów. Oczywiście jest dużo więcej produktów, ale pokazuję Wam te moim zdaniem najciekawsze. Satwa. Tutaj bardzo ciekawa rzecz, ponieważ mamy żółtą cenówkę, a obok promocja, różni się to cena tylko kilka złotych. Szampon koloryzujący, również bardzo dużo farb jest poprzecenianych. No i tutaj też znajduje się Garnier Olial, jak widzicie obok sąsiedzi też tutaj lekko droższe produkty. I następnie coś ciekawego, Dettol. Jest to bezdotykowy dozownik do mydła, praktycznie pięćdziesiąt procent taniej. Na jedzonko też zawsze zwracam uwagę. I tutaj sama skusiłam się na ten produkt. Mamy tutaj owsianeczkę. Pierwsza wersja to jest cynamon i jabłko, następnie mamy banan. No i pierwsze co, zawsze zwracam uwagę na skład i tutaj naprawdę bardzo w porządku, bez cukru, bez sztucznych dodatków.
Z takich rzeczy na przyjęcie trochę było tego, jakieś baloniki papierowe, talerzyki, tutaj akurat seria z Frozen, minionki, również właśnie kubeczki, talerzyki, serwetki, wszystko można do kompletu. Zabawki, też było sporo przecen. Tutaj bardzo mi się rzuciła w oczy kula LOL Surprise, ponieważ jest to naprawdę atrakcyjna cena porównując do sąsiadów. No i rzeczy typowo wakacyjne, jakieś dmuchańce, jak widzicie tutaj pięćdziesiąt procent poprzeceniane, więc naprawdę spore obniżki. Koło bardzo mi się spodobało, a tutaj na górze mamy taki fotel tęczowy. Tutaj obrusiki, ceratki w bardzo fajnych cenach, wakacyjne printy, jakieś palemki, owocki, listki. No i bardzo fajna sprawa na wyjazdy. To są różnego rodzaju deski. Tutaj akurat był śmieszny, śmieszny nożyk do pizzy. Tutaj jest ta deska, która się składa. No i znalazła się również elektryczna łapka na muchy za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I czas na ukrytą informację dla widzów mojego kanału, kiedy pojawi się kolejna wyprzedaż w Rossmannie z żółtymi cenówkami, z rzeczami za złotówkę. Będzie to pierwszego września, ale w sumie nie jest już taka ukryta, ponieważ nauczyłam Was korzystać właśnie z tych promek. A jeżeli macie ochotę na coś nowego, na pierwszy kalendarz z kosmetykami w tym roku, to zapraszam Was na kanał. Otworzyłam właśnie jeden z nich. I jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe, są pytania. Oczywiście będzie w tym roku seria, będę nagrywać, tylko poczekajmy, aż je wypuszczą. Oczywiście kupię, nagram. Dziękuję Wam za oglądanie. Link do tego filmu znajdziecie tutaj. Buziaki. Pa, pa!